Masa odpadów wytwarzanych przez jednego mieszkańca systematycznie wzrasta. Z roku na rok każdy z nas produkuje więcej odpadów. Wyrzucamy nawet rzeczy, które nadają się jeszcze do użycia. To od nas zależy, co stanie się z tymi odpadami. Możemy wspólnie przyczynić się do tego, aby odpady, które wytwarzamy, zamiast trafić na wysypisko, stały się cennym surowcem do ponownego użycia. Przemyśl. Bądź świadomym konsumentem. Uważnie czytaj etykiety i zwracaj uwagę na opakowanie. Produkty dobrej jakości, wykonane z dobrych materiałów, to gwarancja ich długotrwałości. Twoje przemyślane wybory zakupowe to pierwszy krok w kierunku zmniejszenia ilości odpadów. Ograniczaj. Podejmuj świadome decyzje zakupowe. Kupuj tyle, ile potrzebujesz. Otaczaj się przedmiotami wysokiej jakości, które posłużą Ci długie lata. Zadbaj o zmniejszenie zużycia wody i energii w codziennym życiu. Wykorzystaj ponownie. Zanim wyrzucisz przedmiot, zastanów się, czy nie można go użyć wielokrotnie. Zapoznaj się z metodą upcyklingu, czyli sposobem na przetwarzanie odpadów, w której z pozornie nieużytecznych materiałów powstają wartościowe przedmioty. Przetwarzaj. Postaw na edukację. Dzięki prawidłowej segregacji śmieci stają się wartościowym surowcem wtórnym. Recykling to nie tylko ograniczanie ilości wytwarzanych odpadów, ale również zmniejszanie zużycia surowców oraz emisji szkodliwych substancji. Odzyskuj. Warto mieć świadomość, że nie wszystkie materiały nadają się do recyklingu i ponownego wykorzystania. Jednak nawet i one nie muszą przyczyniać się do zwiększenia ilości odpadów. Tworzy się z nich biomasę, która wykorzystywana jest do produkcji energii cieplnej i elektrycznej.
Odnawiaj. Rzeczy, które wydają się być zniszczone i nie nadające się do użytku, możesz poddać odnowieniu. Spróbuj to zrobić samodzielnie lub poszukaj firm specjalizujących się w takich działaniach. Odnowić można meble, ubrania, a także elektronikę i sprzęt komputerowy. Naprawiaj. Drobne usterki i niewielkie naprawy możesz wykonać we własnym zakresie lub skorzystać z usług fachowców. Naprawianie zamiast wyrzucania pozwala na ograniczenie ilości wytwarzanych odpadów oraz na oszczędzenie pieniędzy.